Witam Państwa serdecznie w prezentacji dotyczącej sposobu oszacowywania przedziału ufności i błędu standardowego dla współczynnika korelacji liniowej Pearsona. Zadaniem, które nam posłuży jako przykład, jest badanie, w którym poproszono losową próbę n równa się 100 dzieci o przeczytanie słów zawartych w skali ryzyka dysleksji. Wyniki tego oszacowania skorelowano z wynikami uzyskiwanymi przez dzieci w nauce języków obcych. Wyniki pokazują, zawarte w tabeli, że średnio dzieci w skali ryzyka dysleksji utrzymały 17 punktów z odchyleniem standardowym wynoszącym 2,5 punktu i analogicznie 3,64 była średnia ocena z języków obcych z odchyleniem standardowym 0,8, a korelacja pomiędzy obu wynikami wynosiła 0,38. Polecenie brzmi: oszacuj błąd standardowy korelacji między obu zmiennymi i oszacuj 95% przedział ufności dla korelacji prawdziwej, korelacji dysleksji i wyników z języków obcych w populacji. Aby oszacować przedział ufności dla współczynnika korelacji, możemy skorzystać z jednego z dwóch wzorów dla oszacowania błędu standardowego. Pierwszy to służy właściwie tylko temu, żeby oszacować błąd standardowy dla jednej korelacji i jej różnicy od zera. Drugi natomiast służy odpowiedzi na pytanie, czy jaki jest dokładnie przedział ufności dla współczynnika korelacji i na ile można porównywać dwa współczynniki korelacji. Wymaga on jednak przekształcenia z wartości korelacji na statystykę, na wartość statystyki Fishera czy transformaty Fishera i oczywiście no jest to dość trudne wyciągnięcie logarytmów w sposób ręczny. Na szczęście mamy do tego tablicę. Niemniej jednak zwróćmy uwagę, że współczynniki tak W pierwszym sposobie, jak i w drugim, jedyne co jest wymagane, to liczebność próby, czyli n i ewentualnie wielkość korelacji R. Obliczenie błędu standardowego dla korelacji za pomocą owej transformaty Fishera jest bardzo proste. Wystarczy jedynie, ja skorzystam z edytora równań, wystarczy jedynie obliczyć ową korelatę, znaczy transformatę Fishera dla korelacji Pearsona. Można ją obliczyć ręcznie, jednak wystarczy skorzystać z tablic statystycznych, które zamieniają wartości krytyczne, wartości współczynnika R na transformatę Fishera. W tych tablicach mamy jedynie współczynnik korelacji R i drugą kolumnę wartość statystyki Z, czyli transformaty Fishera. Wyszukujemy odpowiednią naszą wartość dla współczynnika korelacji, a więc 0,38. Tyle wynosiła nasza korelacja pomiędzy obu testami. I dla tej wartości 0,38 oszacowujemy wielkość statystyki Z transformaty Fishera. A ona wynosi 0,40. A więc możemy powiedzieć, że Z dla R równego 0,38 wynosi 0,40. 400. No tak, nawet to nie ma znaczenia. A AS, czyli błąd standardowy dla tego Z' równa się 1 podzielony przez pierwiastek z liczebności, czyli 100 osób, minus 3, a więc pierwiastek z 97. Jeszcze to zapiszmy Proforma 1 przez pierwiastek z 97. No i musimy dokonać prostych obliczeń za pomocą kalkulatora, którego nie mam włączonego. Ok, więc kalkulator podpowiada, że pierwiastek z 97 wynosi 9,849, a więc nasze obliczenie to jest 1 przez 9,849, co daje nam 1 przez 9,849, 9,849, to daje nam 0,102, 0,102. Tyle wynosi nasz błąd standardowy dla współczynnika korelacji liniowej Pearsona. 102 tysięczne. Jednakże pamiętajmy, że to, co obliczyliśmy, to znaczy ten nasz błąd standardowy nie dotyczy samej korelacji bezpośrednio, ale raczej dotyczy transformaty fischerowskiej Z. To znaczy, że powinniśmy tę transformatę sprawdzić, ile wynosi ten błąd standardowy, jeśli chodzi o współczynnik korelacji. Znów tę transformatę zamienić na korelację Pearsona za pomocą tablic. A więc w naszych tablicach odszukujemy wartość najbardziej zbliżoną do 0,102. Znaleźliśmy 0,100 dla korelacji Pearsona równej 0,10. Pomyłka. 0,100 dla korelacji 0,10. To oznacza, że w przybliżeniu mniej więcej błąd standardowy R wynosi 0,10. Przy czym jest to błąd standardowy dla porównywania korelacji z inną korelacją, na przykład w innej grupie. A to wszystko dlatego, że błąd standardowy korelacji nie jest symetryczny. Znaczy, W sensie takim, że błąd standardowy korelacji nie ma rozkładu normalnego, a rozkład lekko skośny, asymetryczny. Można to najlepiej udowodnić, testując, obliczając wielkość współczynnika korelacji za pomocą owego pierwszego podstawowego wzoru dla współczynnika korelacji, to znaczy 1 przez r kwadrat podzielone przez n minus 2 i z tego wszystkiego pierwiastek. Ten wzór dla współczynnika korelacji, dla błędu standardowego współczynnika korelacji Pearsona pokazuje, na ile korelacja różni się od zera, a nie od innej korelacji, od innej korelacji niezerowej. Zatem dokonajmy znów obliczeń. Ja to wykonam za pomocą edytora równań. S, R równa się, S, R równa się, ja to trochę może obniżę, równa się pierwiastek 1 minus 0,38 do kwadratu, bo tyle to nam wynosiło. Ach, coś tu jest nie tak. Już wiem nawet chyba co. Powinniśmy to wpisać tak, żeby było duże. Przez n minus 2, czyli przez 100 minus 2, to znaczy, że to wszystko wynosi 1 minus 0,38, 0,38, 38 do kwadratu, to oznacza 0,144, 0,144 przez 98, to oznacza pierwiastek z 1 minus 0,144 to daje nam 856 podzielone przez 98 to daje nam 0,09, tak? I pierwiastek z 0,09 daje nam 0,095 w wyniku. Tak? A więc pierwiastek z 0,09 równa się 0,095.
Tak? I jest to wynik, ten 0,095 jest wskaźnikiem dla błędu standardowego korelacji, już korelacji, nie transformaty Fishera, a więc pokazuje nam, że odchylenie standardowe w kierunku do zera dla tej korelacji wynosi 0,095. Gdy obliczaliśmy dla odchylenie standardowe w kierunku innej korelacji, ono wynosi 0,10 lub nieco więcej, tak? Co pokazuje na to, że błędy standardowe korelacji nie są symetryczne. Przedział ufności dla korelacji nie będzie symetryczny. Punktem drugim, to znaczy drugim poleceniem w naszym zadaniu jest wyznaczenie 95% przedziału ufności dla współczynnika korelacji. Jak już sobie ustaliliśmy, współczynnik korelacji ma niesymetryczny błąd standardowy. To znaczy, jeżeli ustalimy, że współczynnik korelacji wynosi 38, co daje po transformacji Fishera wynosi 0,40, to ten tutaj obszar nie jest równy temu tutaj obszarowi. Tak? A ten rozkład nie jest symetryczny. Dlatego, żeby obliczyć przedział ufności dla jakikolwiek przedział ufności dla współczynnika korelacji, korzystamy z transformaty Fishera. A więc zapisujemy, że Z' równa się 0,40, no dokładniej nawet 400, a błąd standardowy S dla Z' wynosi 0,102, bośmy to wcześniej obliczyli i jest to wskazane tutaj. I dla tej transformaty Fishera współczynnik korelacji, przepraszam, błąd standardowy dla transformaty Fishera jest symetryczny. Dla transformaty Fishera błąd standardowy ma rozkład normalny, a nie jest asymptotyczny czy asymetryczny, tak jak tutaj dla samej korelacji. A więc dla transformaty Fishera my jesteśmy w stanie skorzystać ze wzoru Przedział ufności równa się Z' plus minus, to znaczy symetrycznie dodać lub odjąć, T alfa razy błąd standardowy od Z' równa się 1 minus alfa, tak? To znaczy w tym wzorze T alfa oznacza wartość statystyki T, czyli wartość krytyczną rozkładu T dla df równego n minus 2 stopnie swobody. Potrzeba nam to zapisać. T równa się n minus 2 stopnie swobody, czyli dla 100 minus 2 równa się 98 stopni swobody przy alfa równym 0,05. Obszar dwustronny. To znaczy, że dla obszaru jednostronnego, obszar jednostronny, ponieważ niektóre tablice tak to przedstawiają, ta wartość odczytana jest z kolumny 0,025. To oznacza, że musimy odnaleźć wartość statystyki testowej T dla 98 stopni swobody. Wartość tę możemy odszukać w tablicach, które są skonstruowane w różnych podręcznikach w różny sposób. W jednych z nich wartości T są przedstawione jako wartości krytyczne T po jednej stronie rozkładu. Ważne jest to stwierdzenie po jednej stronie rozkładu, to znaczy, że jest to wyłącznie istotność jednostronna. Zatem poziom alfa, który odszukujemy, to jest nasze 0,025, nasze alfa podzielone przez pół. A stopnie swobody odszukujemy ich 98 i możemy sobie zauważyć, że wartość krytyczna T wynosi 1,984, tak? A więc T dla T jednostronne dla 0,025 wynosi 1,984 obszar jednostronny.
To oznacza, że taką wartość możemy podstawić. Innego rodzaju tablice statystyczne pokazują rozkład nie tylko po jednej, ale również po dwóch stronach rozkładu T, to znaczy wartości krytyczne dla istotności dwustronnej i jednostronnej. Wówczas, jeżeli mamy przedział ufności dla współczynnika korelacji, czy jakikolwiek inny przedział ufności, wyszukujemy wartość krytyczną 0,05, to znaczy ten poziom alfa 0,05 dla istotności dwustronnej i 98 stopni swobody, które powolutku do nich dojedziemy. 98 stopni swobody dla wartości dwustronnej również wynosi 1,984, co oznacza, że tę wartość powinniśmy postawić do wzoru dla przedziału ufności. A to wszystko oznacza, że przedział ufności dla Z prim to nasze Z prim, czyli 0,400 plus minus T alfa, czyli tę wartość, którą odnaleźliśmy w tablicach, 1,984 razy błąd standardowy Z, czyli 0,102. To oznacza, że dla wartości 0,400, którą odnaleźliśmy w tablicach jako wartość Z dla naszego współczynnika korelacji, musimy dodać i odjąć tę wartość 0,102 razy 1,984. A więc najpierw ją obliczmy. 1,984 razy 0,102 to daje nam 202 tysięczne. A więc mamy odpowiedź na takie pytanie, które mówi, że przedział ufności dla Z' to jest 0,400 plus minus 0,202 tysięczne, czyli to daje od 400 odejmiemy 202 tysięczne, 400 minus 202 tysięczne, co daje 0,198, 0,198 do 606 tysięcznych.
Oczywiście 602 tysięczne. I to jest wartość, to są wartości dla transformaty Fishera, co oznacza, że musimy odnaleźć te wartości w tablicy transformaty Fishera po to, aby zamienić je na współczynnik korelacji liniowej Pearsona R. Stąd też sięgamy do tablicy i odszukujemy w niej wartość 0,198. Odszukujemy ją i no akurat tutaj w tablicy nie ma, jest tylko wartość 0,192 albo 0,203, co oznacza, że nasz przedział ufności zaczyna się gdzieś między 0,19 a 0,20. Załóżmy, że będzie to 0,20, a więc przedział ufności, może tak, przedział ufności dla R, PU dla R równa się, R oczywiście równa się od 0,20 do i musimy znaleźć wartość dla 0,602, co jak dobrze poszukamy, to będzie prawdopodobnie tutaj 0,604 jest najbliższą wartością, co oznacza, że współczynnik korelacji 0,54 odpowiada tej wartości, a więc nasz przedział ufności sięga do 0,54. I to jest odpowiedź. 95% przedział ufności dla korelacji równej 0,38 przy oszacowanej na próbie 100 osób mieści się od 0,20 do 0,54. Zwróćmy uwagę, że 0,38 nie leży w środku tego przedziału. To znaczy, że rozkład ten nie jest symetryczny.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam ponownie na www.karasiewicz.az.pl.